Sesji spowodowany jest przyczynami technicznymi, a zatem otwieram obrady 50. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Gorzkowice. Witam serdecznie Państwa radnych, witam serdecznie Pana Wójta wraz z kierownictwem urzędu. Drodzy Państwo, zgodnie z artykułem 20 punkt 1b ustawy o samorządzie gminnym nasze obrady są rejestrowane i transmitowane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk, a zatem za wypowiadane treści odpowiada mówca. Stwierdzam, że podczas dzisiejszych obrad uczestniczy 15 radnych na 15 ustawowego składu Rady, a zatem stwierdzam prawomocność obrad. Czy są jakieś wnioski do proponowanego porządku obrad? Bardzo proszę. Nie widzę, a zatem odczytam porządek dzisiejszej sesji. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Punkt drugi. Wnioski do proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci. Wnioski do protokołu z 49. sesji Rady Gminy. Punkt czwarty. Przyjęcie sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Gorzkowicach za 2022 rok oraz sprawozdania z realizacji zadań z zakresu wspierania rodziny na 2022 rok. Punkt piąty. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2030. Punkt szósty. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Gorzkowice na rok 2023. Punkt siódmy. Sprawy różne. Punkt ósmy. Zakończenie sesji.
Punkt pierwszy i punkt drugi mamy zrealizowany. Przechodzimy do punktu trzeciego. Wnioski do protokołu z poprzedniej 49. sesji Rady Gminy. Czy Państwo zgłaszacie jakieś wnioski? Bardzo proszę. Nie widzę. A zatem protokół z poprzedniej sesji 49. sesji Rady Gminy Gorzkowice uważam za przyjęty. Przechodzimy do kolejnego punktu, punktu czwartego. Przyjęcie sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Gorzkowicach za 2022 rok oraz sprawozdania z realizacji zadań z zakresu wspierania rodziny za 2022 rok. Drodzy Państwo, pani kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej, pani Ania Pechta, szczegółowo omawiała nam oba sprawozdania na wszystkich naszych merytorycznych komisjach i Państwo radni zaakceptowaliście pozytywnie sprawozdanie. Czy są jeszcze jakieś pytania do pani kierownik? Bardzo proszę. Nie widzę, a zatem uważam sprawozdania za przyjęte. Przechodzimy do kolejnego punktu, punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata 2023-2030. Projekt zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2023-2030 szczegółowo omawiała nam pani skarbnik Rita Ociepa. Czy jeszcze macie Państwo jakieś pytania do pani skarbnik? Bardzo proszę. Nie widzę. A zatem odczytam projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gorzkowice na lata 2023-2030. Na podstawie stosownych artykułów ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych oraz odpowiednich artykułów ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w wieloletniej prognozie finansowej Gminy Gorzkowice na lata 2023-2030 zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały. Paragraf 2. Określa się wykaz przedsięwzięć zawartych w wieloletniej prognozie finansowej realizowanych w latach 2023-2030 zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf 3. Objaśnienia do dokonywanych zmian w wieloletniej prognozie finansowej, o której mowa w paragrafie pierwszym, zgodnie z załącznikiem nr 3. Paragraf 4 punkt 1. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć określonych w załączniku nr 2. Punkt drugi. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy. Paragraf 5. Upoważnia się wójta gminy do przekazania uprawnień kierownikom jednostek organizacyjnych gminy do zaciągania zobowiązań z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i w latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania jednostki, z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. A zatem, drodzy Państwo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę odpowiednio zaznaczyć za, przeciw lub wstrzymuję się. Bardzo dziękuję. Mam już wszystkie wyniki głosowania. Stwierdzam, że na uprawnionych do głosowania 15 radnych 15 głosów zostało oddanych za przyjęciem uchwały, a zatem projekt uchwały stał się uchwałą. Kolejny punkt szósty to podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Gorzkowice na rok 2023. I ten projekt dotyczący zmian w budżecie gminy naszej omawiała nam szczegółowo pani skarbnik. Na wszystkie pytania zadawane przez Państwa odpowiedziała i projekt uchwały zyskał przez Państwa aprobatę. Czy jeszcze ktoś chciałby spytać Panią skarbnik? Bardzo proszę. Macie jeszcze Państwo pytania? Nie widzę, a zatem odczytuję projekt uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Gorzkowice na rok 2023. Na podstawie stosownych artykułów ustawy o samorządzie gminnym z dnia 8 marca 1990 roku oraz stosownych artykułów ustawy z dnia 27 sierpnia 2009 roku o finansach publicznych uchwala się co następuje. Paragraf 1. Wprowadza się zmiany w planie dochodów budżetu gminy na 2023 rok zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf 2. Wprowadza się zmiany w planie wydatków budżetu gminy na 2023 rok zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf 3. Wprowadza się zmiany w planie wydatków na realizację zadań inwestycyjnych w roku budżetowym 2023 zgodnie z załącznikiem nr 3.
Paragraf 4. Ustala się przychody budżetu w wysokości 8 686 206 zł 85 groszy oraz rozchody budżetu w wysokości 1 130 000 zł zgodnie z załącznikiem nr 4. Paragraf 5. Dochody budżetu państwa planowane do uzyskania w 2023 roku związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej przedstawia załącznik nr 5. Paragraf 6. Budżet po zmianach wynosi. Punkt pierwszy. Plan dochodów budżetowych 61 830 294 zł 93 grosze. Dochody bieżące 39 776 926 zł 27 groszy. Dochody majątkowe 22 053 368 zł 66 groszy. Punkt drugi. Plan wydatków budżetowych 69 386 501 zł 78 groszy. Wydatki bieżące 39 986 033 zł i 59 groszy. Wydatki majątkowe 29 400 468 zł 19 groszy. Paragraf 7. Ustala się deficyt budżetu w kwocie 7 556 206 zł 85 groszy, który zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z przychodu wprowadzonego do budżetu na podstawie artykułu 217 ust. 1 punkt 8 Ustawy o finansach publicznych. Planowane niewykorzystane środki pieniężne na rachunku bieżącym budżetu, wynikające z rozliczenia dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zasadami wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach w wysokości 3 395 510 zł 82 grosze. <clears throat> Przychodami wynikającymi z rozliczenia środków określonych w artykule 5 ust. 1 punkt 2 i dotacji na realizację programu, projektu lub zadania finansowanego z udziałem tych środków w kwocie 290 696 zł i 3 grosze oraz planowanym do zaciągnięcia kredytem w wysokości 3 870 000 złotych. Spłata kredytów zaciągniętych w latach poprzednich w wysokości 830 tysięcy złotych zostanie sfinansowana z zaciągniętego kredytu. Ogółem planowany do zaciągnięcia kredyt wynosi 4 700 000 złotych.
Ustala się limity zobowiązań. Paragraf 8. Ustala się limity zobowiązań z tytułu zaciąganych kredytów i pożyczek na punkt pierwszy. Pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu jednostki samorządu terytorialnego w kwocie 700 tysięcy złotych. Punkt drugi. Spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek w kwocie 830 tysięcy złotych. Punkt trzeci. Finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie 3 870 000 złotych. Punkt czwarty. Koszty obsługi długu publicznego planowanych do zaciągnięcia kredytów i pożyczek w kwocie 400 tysięcy złotych. Paragraf 9. W uchwale nr 46 na 358 na 2022 Rady Gminy Gorzkowice z dnia 21 grudnia 2022 roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Gorzkowice na rok 2023 paragraf 15 punkt 10 otrzymuje brzmienie. Paragraf 15 punkt 10. Upoważnia się wójta gminy do udzielenia w roku budżetowym pożyczek do wysokości 300 tysięcy złotych. Paragraf 10. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 11. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w trybie przewidzianym dla aktów prawa miejscowego. Przystępujemy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę odpowiednio zaznaczyć za, przeciw lub wstrzymuję się. Bardzo dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie, a zatem projekt uchwały stał się uchwałą. Kolejny punkt to sprawy różne. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy zatem do punktu ósmego. Zamknięcie sesji. Drodzy Państwo, w związku z wyczerpaniem porządku obrad zamykam 50. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Gorzkowice. Za udział Państwu serdecznie dziękuję.